Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk. Kontynuujemy pracę nad naszymi zdjęciami portretowymi, natomiast taka manualna praca łącznie z color gradingiem została zakończona już w poprzednim odcinku. Te efekty moim zdaniem są naprawdę rewelacyjne, ale pewne rzeczy moim zdaniem warto oddać sztucznej inteligencji. Czyli konkretnie mówię tutaj przede wszystkim o usunięciu niedoskonałości, konturowaniu i wyrównaniu świateł i cieni, czyli tej takiej najbardziej żmudnej pracy, którą wykonywaliśmy wcześniej. Tu całe na białe wchodzą wtyczki Retouch for Me, które oparte są właśnie o sztuczną inteligencję, które zainstalowane na naszym komputerze pracują przede wszystkim na układzie graficznym. W moim przypadku jest to NVIDIA GeForce R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt, która niesamowicie przyspiesza ten proces. Przenieśmy się zatem do Photoshopa i pokażę Wam, w jaki sposób to działa. Zaczynamy oczywiście od GeForce Experience i sprawdzenia, czy mamy najnowszy sterownik NVIDIA Studio. Jeśli tak, to znaczy, że nasze programy działają z maksymalną stabilnością. Przechodzimy do Photoshopa i ja już tutaj uruchomiłem moją akcję uruchamiającą trzy wtyczki Retouch for Me, czyli Heal, Dodge and Burn i Portrait Volumes. Zobaczcie, co tutaj się stało za naciśnięciem jednego przycisku. Mamy bardzo ładnie wyretuszowaną twarz, bardzo ładnie zakonturowaną, aczkolwiek to konturowanie jest delikatnie zbyt mocne, ale w związku z tym, że mamy tutaj pełną kontrolę nad tymi warstwami, to możemy na przykład Portrait Volumes, która odpowiada za konturowanie, zmniejszyć do trzydziestu procent, no i po prostu mamy delikatnie zakonturowaną tę twarz. Ale w jaki sposób to działa, pokażę Wam na przykładzie wtyczki Dodge and Burn, czyli klikamy filtr, Retouch for Me i następnie Dodge and Burn. I teraz sztuczna inteligencja sprawdziła, jak wygląda to zdjęcie i następnie zrobiła za nas to Dodge and Burn, po prostu włączając tę wtyczkę. Zobaczcie, jak wyglądał oryginał, jak wygląda to po edycji. Mamy pięknie wyrównane światła i cienie. A ja umieściłem te trzy wtyczki, czyli Heal, Dodge and Burn i Portrait Volumes w jednej akcji, więc dzięki temu, klikając jeden przycisk, od razu każde zdjęcie, na którym to klikniemy, jest edytowane przez te trzy wtyczki. Akcje, o których wspomniałem, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Teraz sprawdźmy, co te poszczególne wtyczki nam tutaj zrobiły. Mamy pierwszą wtyczkę Heal, która usunęła nam drobne niedoskonałości. Jeśli mamy coś podobnego do koloru twarzy, też to zostanie w jakiś tam sposób wykryte i coś zostanie usunięte, tym się raczej nie przejmujemy, ale jeśli coś zostałoby usunięte niepoprawnie, zawsze możemy po prostu wybrać gumkę i wymazać te miejsca, gdzie coś zostało niepotrzebnie usunięte. Natomiast tutaj zadziałało to po prostu usuwając jakieś tam drobne niedoskonałości z twarzy Julii. Następnie Dodge and Burn. Zobaczcie, w jaki sposób zostało to wyrównane. Tutaj mówimy o światłach i cieniach, więc zerknijmy, jak to wygląda po prostu na zdjęciu. Pięknie wyrównane światła i cienie. Następnie Portrait Volumes. Mamy tutaj bardzo fajnie odnalezioną twarz, zakonturowaną mniej więcej podobnie jak ja to robiłem w jednym z poprzednich materiałów, ale jeśli na przykład nie pasuje nam zbyt mocne konturowanie nosa, możemy wybrać po prostu gumkę i wymazać nos na tej warstwie. No i teraz wygląda to w ten sposób.
A jeśli konturowanie jest zbyt mocne, zmniejszamy sobie krycie do trzydziestu procent czy pięćdziesięciu procent w zależności tutaj już od naszego wyczucia. No i zobaczcie, że to zdjęcie jest z automatu wyretuszowane. Mało tego, jeśli jest to kolejne zdjęcie z serii, możemy skopiować color grading. Tutaj co prawda jest to samo zdjęcie, ale mam podkreślone warstwy od color gradingu. kontrol C kopiuję, kontrol V wklejam, no i color grading i retusz są zrobione. Tak naprawdę to były dwa kliknięcia. Jak widzicie, naciskając dosłownie jeden przycisk uruchamiający akcję, a następnie wklejając color grading z innego zdjęcia, jesteśmy w stanie przeprowadzić pełen retusz zdjęcia dosłownie kilkoma kliknięciami. Mam nadzieję, że to otworzy Wam oczy i zachęci Was do tego, żeby po prostu mniej czasu spędzać w Photoshopie, ponieważ wtedy będziemy mieli po prostu więcej czasu na zdjęcia.